No dobra, przed chwilą wam mówiłem, że Citroen tylko na serwis klimatyzacji. No i niestety oczywiście naprawa. Dlaczego? Eee, ile było na kratce?
dwadzieścia sześć.
No dwadzieścia sześć stopni, no to klima raczej nie działa w tym pojeździe. Także nie ma takiej możliwości. Co się tutaj dzieje? Zobaczmy. Manometry przed chwilą wskazywały około czterech pięciu. I teraz moje pytanie jest takie do was. Załóżmy, to było pięć bar, tak? Jakim cudem wy mówicie, że na manometrach możecie odczytać, ile jest czynnika? To wy jesteście jacyś zgaduj zgadula, gdzie złota kula? Bo jeżeli było pięć bar, a ściągniemy, ściągnięte mamy siedemdziesiąt gram, no to o co tu chodzi?
Wróżbita macie.
Tak, sami wróżbici tu są. Słuchajcie, po manometrach, jeżeli wam jakiś warsztat będzie mówił, że na manometrach wskazuje, że jest ciśnienie prawidłowe, odpowiednie, no to jest jedno wielkie oszustwo. Manometry, zobaczcie, on momentalnie z pięciu zszedł na dół, a nawet nie mamy stu gram. Co prawda mamy małego wypierdka tutaj do zrobienia, ale podejrzewam...
C jeden.
Tak, C jeden Citroen, tylko ile tu może gram wchodzić?
czterysta.
czterysta. No nie ma możliwości, żeby klimatyzacja wam się załączyła przy stu gramach nawet. Więc właściciel nas coś tutaj robi w bambuko, bo mówi, że klima działa, hula i ile wejdzie, przyciągi super. A wychodzi na to, że nie działa.
Może mrozi.
Mrozi.
Tylko pana można lepiej zrobić.
Tak. Więc co? Mamy już zero, widzicie? Nie jesteście w stanie stwierdzić po manometrach, ile jest czynnika. Absolutnie nie jesteście.
Patrz.
Ja przynajmniej nie wiedziałem takiej maszyny, żeby po manometrach nam powiedziało, ile mamy czynnika. Przy osiemdziesięciu gram pokazywało nam jak najbardziej, że mamy niby wszystko w porządku, pełny czynnik, tak? pięć bar na, na jednym, drugim, czyli były równe. A Marcel podpiął i mówi, że nie ma w ogóle. Czyli mamy zero osiemdziesiąt i więcej już nie zejdzie, bo mamy zero. Dobra, o, proszę bardzo, już spuszczanie oleju, kontrola ciśnień i tak dalej, i tak dalej. Ta klima nie miała prawa tutaj działać w tym aucie, także działamy nad tym i przechodzę, szukam, podnoszę sobie Skodę i działamy nad Skodą. Słuchajcie, dos-, przyszedł do mnie pan, który produkuje chemię warsztatową, tak? I chcemy wykonać testy. Słuchajcie, chcę to nagrać, dlatego że ja nie zapamiętam tych wszystkich nazw, tego wszystkiego. Także co tu mamy?
Środek nazywa się Ecosolve dwadzieścia sześć zero sześć T i służy do odtłuszczania, usuwania ciężkich zabrudzeń.
Mhm.
Jest on w formie takiej emulsji, którą to jest jedyny jakby sposób nakładania tego, czyli taką metodą zepsikania, <laughs> tak?
Zapsikania.
I on jako jeden z niewielu, ale, albo jedyny preparat na rynku trzyma się powierzchni pionowej, nie spływa i robi swoją robotę. No to już demonstruję. Tutaj tu jest tak zabrudzone troszeczkę.
No. Dobra, słuchajcie, bo bateria padła. Tutaj pan to zapsikał to miejsce. Wziął takie czyściwo, które też nam przywiózł.
No takiego czyściwa nie widziałem jeszcze. Słuchajcie, nie jest to papier. Co to jest?
To jest taka struktura
Szmatkowo, papierowo.
szmatkowo, celulozowa, tak.
No okej.
Natomiast jest, jest, jest niskopylna, tak? I teraz jest nałożony preparat, on jest, był dosłownie, nie wiem, może minutę i sprawdzamy jego skuteczność.
Okej. Mhm.
Oprócz tego preparat nie śmierdzi jak rozpuszczalnik zwykły, tradycyjny, tylko pachnie pomarańczą, ponieważ jest tu dołożona terpen pomarańczowy.
Mhm. Faktycznie. Czujecie?
Tak. Ja od początku czułem jakąś cytrynę.
No dobra. I on działa na wszelkiego rodzaju zabrudzenia. Tak. A muchy, na przykład owady?
Też.
Też. Czyli nie wchodzi w reakcję z lakierem, z niczym takim, tylko po prostu czyści swoje, to co ma wyczyścić.
I tutaj,
Chyba.
ja mówię, tutaj mamy akurat test taki na tym, na stosunkowo niewielki ten brud jest.
Mhm. No tak, to jest niewielki brud.
No nie wiem.
Ktoś ma jakieś te komary, muchy? Na masce? Najlepiej biały by się przydał. Nie ma białego lakieru.
No to poczekamy, aż, aż będzie biały.
<laughs> Dobra.
No i no ten preparat do usuwania farb, lakierów, żywic, polireta, pian poliuretanowych i klejów.
Cóż mamy tutaj innego jeszcze? I przed chwilą się dowiedziałem, słuchajcie, że to usunie wam lakier yy, proszkowy.
Proszkowy. No trochę to potrwa, ale usunie.
No wiadomo.
Mhm.
No to też gdzieś zrobimy zaraz próbę na czymś.
E, dwa warunki trzeba spełnić. Temperatura minimum piętnaście stopni i dobrze wymieszać zawartość puszki. I on też tworzy taką, e, taką, taką pianę, która też nie spływa z powierzchni pionowej.
Aha.
Ona się trzyma i robi sw- i, i swoją robotę robi.
I sobie robi swoje. Czyli to jest to, podejrzewam, co na tych niektórych filmikach, gdzie e, nakładają sobie preparat i to tam w pewnym czasie zaczyna to wszystko odchodzić.
Tak.
Okej.
A preparat nie zawiera chlorku metylenu, czyli, czyli rzeczy, która jest podejrzewana o rakotwórczość.
Aha. No tak.
Jest nieprawdopodobnie skuteczny, ale chyba teraz nie mamy gdzie przetestować.
Dobra. A coś zaraz znajdę może. Coś zaraz znajdę może.
No, no to w zasadzie i tu jeszcze przywiozłem taki preparacik.
Dobra, a co to jest to? O.
No to jest, to jest preparat, który wiąże rdzę. To nakładamy bezpośrednio na korozję. Oczywiście, jeżeli korozja jest luźna, to trzeba ją zdjąć, tak.
Luźna, no to musimy ją zdjąć.
Można, dobrze by było odtłuścić, jeżeli tam są jakieś tam zatłuszczenia, frakcje olejowe.
Mhm.
I wtedy to nakładamy pędzelkiem, wałkiem lub, lub zanurzeniowo i po dziesięciu do piętnastu minutach tworzy się taka bariera
Mhm.
A teraz też inna metoda powietrza, to zawiesza.
Taka organiczna bariera, która, która przenika, uwaga, to jest ważne, przenika warstwy korozji i łączy się z, ze zdrowym metalem. Bo inne środki na rynku, one tylko powierzchniowo działają.
Okej.
Środek jest wodorozcieńczalny.
Czyli do wody możemy to dodać i rozcieńczyć go.
Tak.
No dobra. To co, będziemy testować.
Będziemy testować.
Będziemy testować, będziemy sprawdzać.
Potrzebował, potrzebowałbym... Aha, to,
O, będziemy testować. A co to, to jest? Preparat wielofunkcyjny.
no to jest takie trochę lepsze jak W D czterdzieści.
Ale Rusczek taki jest podobny chyba, tak? Bo to jest Rus, Rustop, a Rasczek jest podobnym preparatem.
To jest raz, tak. Ale to, to jest kwestia naz-, nazewnictwa. Ka-, ka-, każdy ma swoje nazwy handlowe
Kanadyjski, no, no, no dlatego mówię.
Czyli tutaj mamy tak zwany
jakieś, tak.
Rasczek.
nie odrdzewiacz, tylko jak to pan mówi, uwalniacz.
No to jest środek, który luzuje połączenia, pomaga przy, przy demontażu zapieczonych rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Okej. Czyli ta cytryna C pięć jak była, to powinien pomóc, a nie taka brecha dwa metry. Myślę, że tam raczej by sobie to też nie poradziło, aczkolwiek no szkoda, że nie miałem wcześniej, żebyśmy mogli to wypróbować.
No powinna pomagać, tak.
I tu coś jeszcze jest.
A tutaj przywiozłem taką pastę montażową ceramiczną. Bardzo fajna rzecz przy montażu, szczególnie śrub w kołach.
Mhm.
Czyli nakładając, demontując koło, nakładając koło z powrotem, nakładając jakby ten, ten produkt na, na gwint śruby, mamy pewność, że nie zapiecze się, a przy kolejnej wizycie odkręcimy bez problemu, bez urywania śrub i bez tam jakichś przedłużek, wajch i tak dalej.
Odkręci się. Czyli to nawet może nawet nie na koła, ale przy zawieszeniach byłoby lepsze.
Gdziekolwiek, tam gdzie jest ciężki.
Szczególnie te śruby regulacyjne, co są do, do ustawiania zbieżności, słuchajcie, no to już widzę, że to by miało tam zastosowanie. Bo wiecie, jak jest po roku czasu. Nie idzie już tej śruby odkręcić i idzie razem z y, tulejami.
No i temperatura do tysiąca czterystu stopni, więc jest wyzwanie.
No to ostro.
Jest robione na bazie tlenku tytanu, więc
Ok. Czyli widzicie, mamy do testowania trochę tych środków. Przetestujemy, no i Wam powiem, jak to wszystko działa. A zresztą będziecie widzieć na kanale.
jeszcze Jaguara nie przyjechała.
Dobra, słuchajcie, idziemy przetestować. A przetestujemy to. Właściciel chyba nie będzie miał pretensji. Dlaczego? Dlatego, że i tak będziemy wymieniać te drzwi. Tak, ten słynny Jaguar. I możemy sobie tutaj drzwi zapsikać, zobaczyć, co się będzie działo.
Taki test na bogato, nie?
Mhm. Znaczy to, to trochę potrwa, to nie jest on tak od razu.
Taki test robimy na bogato. Słuchajcie, będziemy...
On sobie musi poradzić z farbą termoutwardzalną, farba proszkowa taka jest.
Tak jest. No to...
Czekamy, nie wiem, dziesięć piętnaście minut. Mówię, preparat nie spływa, trzyma się powierzchni pionowej.
No tak. No bo inne preparaty, dajmy na to, nałożymy, one spływają. Co prawda niby kisiel, ale on spływa. I potem się robi problem, bo trzeba nakładać wyżej, żeby on spłynął tam, gdzie chcemy coś zdjąć.
Dokładnie tak.
Więc tutaj już w tym momencie mamy plus. O, ściągaliście lakier z takiego Jaguara kiedyś?
O, no tu jest fajny pomysł.
Dobra, zaraz sobie zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mamy tu beczkę w rdzy i zrobimy sobie taki test na tej rdzy.
Go bardziej rozprowadzę, bo mi się trochę przelało, ale większą część zabezpieczymy.
Jasne.
Oczywiście do tego powinien być.
No dobra, a co będzie się działo, dajmy na to, to wyschnie.
Tak.
Zostawimy to w tej pozycji i niech se ta beczka tak stoi.
Mhm. No i mówię, w tym miejscu już korozja nie wyjdzie.
Tu
Nie ma szans.
nie wyjdzie.
Nie ma szans. Ona za jakieś dziesięć piętnaście minut w tej temperaturze przyjmie taki fajny, ciemnografitowy kolor i tworzy taką barierę, taką powłokę organiczną, która praktycznie w stu procentach zabezpieczy przed dalszym postępem korozji i przeniknie, przeniknie tlenki i połączy się ze zdrowym metalem.
Mhm. Aha. No to słuchajcie, macie niepowtarzalną okazję zobaczyć chemię, której na pewno nie widzieliście jeszcze, jeszcze do tej pory. Taką jak w tej chwili. Bo już widzę, że to jest całkiem co innego niż ten A P P R Stop i te Brunoxy całe. To jest całkiem co innego.
Brunoxy to mają taką, taką transparentną barierę, aczkolwiek działają bardzo podobnie, natomiast Brunox nie jest wodorozcieńczalny.
No tak. No dobra, to zostawiamy go. Niech on sobie schnie. A zaraz przejdziemy na Jaguara.
A tutaj na tej...
Dobra, i jeszcze jedną rzecz zrobimy, czyli to co na Jaguara.
Tylko to jest, to jest taka farba, z którą sobie prawie natychmiast poradzi, na przykład jak, ale Jaguar ma już farbę proszkową, więc trochę dłużej to zajmie.
No tak. Ok. I zostawiamy na około dziesięć piętnaście minut. Dobra. No dobra, słuchajcie, jestem tutaj po pięciu minutach. Pazury sobie zdrapię, nic więcej. No. I ponoć to tylko fleksem można zdjąć. Dobra. Tu teraz mamy tą beczkę. Zobaczmy sobie. No faktycznie złuszczyła się cała farba. Ok, schodzi przepięknie.
Dobra. No co, zaraz przejdziemy do Jaguara. Dobrze, słuchajcie, tutaj ten środek został zapsikany na Jaguarze. O, jest ten Jaguar. I coś wam teraz pokażę. O, troszeczkę zapomniałem o tym, nie wiem, posiedziało to chyba z trzydzieści minut. Mówię, a podejdę, zobaczę. I teraz patrzcie na to. E, to jest lakier e,
Proszkowy utwardzalny.
utwardzany proszkowy. Patrzcie na to.
Termoutwardzalny.
Jak zaczyna schodzić wszystko. Widzicie? Bez szorowania, bez niczego.
A żeby nie uszkodzić powierzchni, to ja zawsze rekomenduję plastikową taką szpachelkę.
No tak, ale tutaj te drzwi tak idą.
To tak tylko dla, dla testu.
Patrzcie, jak to wychodzi. No, daje radę.
Podobnie będzie z lakierem z
Wiecie, co wam powiem? Kiedyś przyjechał do nas jeden z klientów z zaciskami takimi jakimiś pomalowanymi i one były tak dosyć mocno pomalowane jakimś taką naprawdę twardą farbą. Piaskarka tego nie ruszała. Dosłownie piaskarka nie chciała tego ruszyć. I kurde, szkoda, że nie mam tych zacisków, bo tam to by test wyszedł po prostu przedni. Nawet warto byłoby zostawić ten środek na całą noc, żeby sobie żarł, ale,
Do zacisków to jest całkiem inny preparat, to jest w formie płynnej do, do tego.
ale nie, ten zacisk ewidentnie był pomalowany cholera wie czym.
Są specjalne takie.
Bo nie oszukujmy się, taką farbę ja do piaskarki włożę i ona zejdzie.
Tak, tak.
A tamten zacisk włożyliśmy, słuchaj, nawet centymetra nie było w stanie, piaskarka nie wzięła, wziąłem ją na maksymalne obroty osiem bar i nie ruszyła. Dobra, także co, jeszcze zobaczymy sobie jeden test, bo akurat...
Tutaj tak.
Dobrze, słuchajcie, ee, pan nam przyniósł jeszcze jeden preparat.
Nawet, nawet świeży lakier, świeży lakier.
Tak, ee, bo tutaj, jak wiecie, ten napis jest, co zrobiony przez te dzieciaki. To co? Taka, taka, taki, taki kawałek próbki pan przyniósł, żebyśmy sobie wypróbowali, jak to działa. Przypomnę wam, że ten napis ma tutaj już, no rok, rok lekko, tak, rok. Także wiecie, słońce, nie słońce, rok czasu tutaj ten napis jest. Faktycznie, ten lakier nawet <laughs> wygląda jak po polerce.
No.
I zobaczcie. Także nie będzie problemu z tym napisem. Oczywiście fajnie, że ten preparat jest, dlatego że ten element zostaje cały, bez jakiegoś tam lakierowania i tak dalej. A drzwi ja sobie pozwoliłem, bo drzwi mamy, będziemy właśnie wymieniać. Także uratujemy taki element.
Turbo przede wszystkim.
Słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, która mogłaby mi się bardzo przydać, bo ja trochę robię w elektryce i wiecie, jak nieraz są gołe kable, a nie chcemy ich przycinać, no więc zostaje nam tylko oczywiście taśma izolacyjna. No a taśma izolacyjna jest taka, jaka jest. No i pan mówi, że to jest jakaś płynna guma. Weźmiemy sobie to na kawałku rynny.
Ale to jest specjalne.
Dobrze by było coś ciemnego wziąć.
Czemu? Ale jest tutaj, jest, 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 mamy super ten, ponieważ jest słoneczko i ten rozpuszczalnik stosunkowo szybko odparuje.
Mhm.
Ja tu chcę pokazać, dlaczego trzy cztery warstwy trzeba nałożyć. No na takim kawałeczku będzie fajnie widać. No, to teraz sobie to przeschnie i to będzie nasza pierwsza warstwa. I rzecz polega na tym, że <clears throat> ona zbiera, ma świetne zabezpieczenia antykorozyjne, czyli odcina jakby dopływ wilgoci do, do, do danego detalu.
Mhm.
<clears throat> Ma wytrzymałość temper- temperaturową, bo jest z dodatkiem tlenku tytanu. E... Natomiast dlaczego cztery warstwy? Ano dlatego, żeby ją było łatwiej zdjąć.
Aha.
Zdejmujemy ją, jakbyśmy sobie zdejmowali skórę.
O.
Dosłownie. Tylko mówię, efekt będzie dopiero przy nałożeniu.
Czyli, że tak się zapytam, mamy tu kawałek kabla, przykładowo.
No.
On byłby obrany, dajmy na to centymetr obrany.
Mhm.
Jeżeli ja bym sobie na ten kabel nałożył cztery pięć warstw, to on mi zrobi tak zwaną izolację?
Mhm. Powinien.
No zobaczcie. Czyli może być tak, że odejdzie nam już izolowanie przewodów. A bardzo często się zdarza, tak jak tam właśnie w tym, w tej Skodzie, że ktoś ponakuwał izolację, no i jest ciężko to zaizolować.
Aha.
Bo jest nakuta, czyli ta instalacja jest jeszcze sprawna, ale ona za rok będzie po prostu zgnita cała, no bo woda będzie się do niej dostawała.
Tak. To jest, to jest też bardzo fajne rozwiązanie do zabezpieczeń profili zewnętrznych, do zabezpieczeń podwozia.
A tym sobie byśmy to zabezpieczyli. Aha. Dobrze, słuchajcie, zostało to nałożone. Cztery warstwy. I teraz tak. To mi się może przydać jak najbardziej, wiecie co, do uzupełnienia właśnie instalacji elektrycznej, jeżeli będziemy mieli jakiś kabel tam naderwany. Świetna sprawa.
Zabezpieczeń.
Zabezpieczenie, tak.
Też, żeby wilgoć nie wchodziła.
Ale tak jak tutaj pan mówi, to może służyć nawet do tak zwanej zmiany koloru auta i tak dalej. To coś w stylu plastic dip, ale to nie jest to.
No, teraz, teraz trzeba...
O, to jest taka powierzchnia, że
No właśnie, ona nie, nie powinna sprawiać... O! Jest kwestia naderwania powłoki tylko. No i teraz niech tylko, niech tylko kawałek złapie.
można ją ściągać.
O! Jeszcze troszeczkę. <laughs> Jak na złość.
Tak.
Potrzebuję ją złapać, żeby ją po prostu tak...
No to fajnie, mocno się trzyma.
Tak, no właśnie, bo to tworzy... O. I teraz powiedzmy, no zabezpieczenie, no miało być czasowe i sobie odrywamy.
Kurde, to, to mocne to jest.
Bo, dlatego, bo to jest, bo to jest, tak, to jest formuła wzmocniona
Mogę? Kawałek? Słuchajcie, to jest fajnie elastyczne.
i jest na tlenku tytanu, czyli ma dodatkowe wzmocnienie mechaniczne, a przede wszystkim temperaturowe.
No. Okej. No.
I dlatego nakłada się nie dlatego, żeby to wyglądało, tylko dlatego, żeby łatwiej było usuwać. Dlatego te cztery pięć warstw trzeba nałożyć.
No tak. Patrzcie, jak to kurde fajnie się ten... Na początku myślałem, że to jest ten, wiecie, zmiana koloru auta szybka, plastic dip, ale to jest całkiem co innego.
No nie, nie, to jest zupełna różnica.
Zobaczcie, jak to się rozciąga. No to i w różnych kolorach to występuje. Można sobie zamówić, jaki się chce kolor.
Tak, pod, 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 pod kolor, dokładnie.
To co, w Tuaregu zmieniamy kolor felg.
Na przykład.
<laughs> No, faktycznie.
No bo jak ktoś na przykład ma czarny kolor, pięknie w białe felgi by wyglądały.
No tak.
Zabezpieczone. No i, i, o, i tak sobie zrywamy.
Także co, jak będziecie zainteresowani taką chemią, to piszcie do mnie, ja wam dam namiar.
Po prostu nie wierzyłem, że to będzie.
Dobra, słuchajcie. Tak żeśmy wyszli sobie na dwór po tych całych testach. Idziemy do tego Jaguara. No tak na pierwszy rzut oka to nie wyglądało zbyt fajnie, no nie? A zobaczcie teraz. Mega twardy lakier. Patrzcie, jak odchodzi. Tu, gdzie było popsikane. Goła blacha. No, pięknie, co? Co wy na to, pany? Szok. Bo tam beczka to widzieliście, tak? Beczka to ok, ona nie ma takiego zabezpieczenia, nie ma takiego lakieru, więc to, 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 to było do przewidzenia, że to zrobi. Ale na Jaguarze zrobiło swoje. Także naprawdę coś to musi działać. Dobra. A zobaczmy jeszcze tą gumę, która tutaj została sobie na dłużej. Jak ona się teraz zachowuje. Patrzcie. Można ściągnąć normalnie. Czyli to będzie taka fajna izolacja faktycznie. No dobra. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do następnego filmu. Pozdro!